To było na melanżu, to było na melanżu, tak.
Weź. Ja tam spróbuję trafić. To gdyby ten fatal
Czy my to nagrywamy jeszcze raz następny teraz? Dawaj jeszcze raz nagramy.
No dobra. Siemka, to ja, hahafilip i jest ze mną sidwoz.
Siemka.
I przechodzimy sobie mapkę Escape by Mianek 2121.
Dobra, to ja przeczytam. Elo, przestrzegaj, bo wpierdol. Graj na pokojowym, nie stawiaj żadnych bloków, nie cheatuj. Jeśli mapka się spodobała, to nie subskrybuj mojego kanału na ety Mianek 2121. Mapka przeznaczona na dwie osoby.
Dobra, ciśniemy.
Jej! No co zrobiłeś?
Ała, no kurde! Idź.
Uciekamy!
O.
To jest jakieś wejście. Ej, o co tutaj chodzi? I co tak biegniesz na pałę?
<laughs> Na pałę biegnę. Nie można?
No nie można, nie można.
Ale to jest właśnie escape.
Jedno nielegalne, drugie nielegalne.
Kurde.
Trzecie dwa. No i co macie?
Taram, tam, tam.
Mam jakiegoś levela. Walnąłem levela.
Ta.
No.
No to się ciesz. To znaczy, że chyba otworzyłeś drzwi. Do czegoś.
Ale tam na spawnie jakieś były, nie? Jak tam dojść?
Tu.
Mini, mini mapka, mini, mini mapka, mini.
O! Trochę parkouru. Uuu.
Ja tu przejdę.
Nie przejdziesz. Uhu. Haha. Double jump bez sprintu. Pijacz. Pijacz. <laughs>
Dobra, ja się ani razu nie chciałem zatrzymać. To był sprint.
To chyba ja cię zepchnąłem, ale z czego?
Wiem, to jest ślamcią.
Tak, kto to mówi?
No kurde, przeszedłem wtedy za pierwszym razem.
Wtedy?
No wtedy!
A.
Nie ukrywajmy, że przez ciebie nagrywamy drugi raz.
No. Tak, przeze mnie, oczywiście.
A kto jej nie powiedział, że za wędką?
Kurde! Fuck. Fuck. Tam nie powinno być potworów.
Jak nie?
No nie! Po to się gra na Peacefulu, lamo.
Tam nie powinno być?
No!
Graj!
Idź!
No ty wiesz, dobra, ja też. Ja nic nie widzę przez ciebie.
O, skacz! Kurde, jak zwykle.
Epic Jam.
Fucking hell. <laughs> O nie, no jeszcze spadłem.
Kurde, dlaczego?
No dobra, kto pierwszy przejdzie, ten tego tepa. <laughs> Bo...
Nie, no nie, znowu tam spadam.
Gdzie?
Wierzę, na tych drabinkach.
A, dobra.
Dobra, jest tu. Tutaj tak, tak, tak. Nie!
Opa, opa. Opa. O, no nie, no weź. Sklatkowało mnie. Na 60 FPS-ach.
Wow, a ja mam 30 i się nie martwię. Kurde, jakim to prawem było?
Co?
<laughs> Weź!
<laughs> Na sam dół!
Z drabinki przecież szedłem na górę i spadłem w dół. Taki what the fuck.
Na sam dół.
Będzie na nagraniu, zobaczysz.
No zobaczę, ja twoich filmów nie oglądam.
<laughs> Sfailujesz zaraz.
Fuck, spadłem.
A, wiedziałem, że sfailujesz. Gdzie? Tam jesteś blisko. Uff. Działa.
Śledzę cię przez ściany, mam X-raya.
O, ty X. Ty cheaterze. Weź parkour bez sprintu, nie ma to jak parkour bez sprintu. What the fuck?
Dlaczego ty się nie tepasz?
A, dobra.
<laughs>
<laughs>
Tepaj, tepaj!
Bo chciałem pokazać, kurde, mojego skilla.
Maciek. Wow! Epic jump będzie.
O.
Skrzynecka, mam wagoniczek.
O, fajnie.
I iść tam poprzestawiaj levele. Levele. To jest epic jump, wagonik już jedzie. Tam się coś otworzyło.
O, drzwi. <laughs> Ja grasz pierwszy.
Pierwszy. <laughs> Okej.
Ciśniemy.
A ja umiem tu przejść już.
Nie umiesz, nie to.
O nie, do pajęczyny padłem. No.
No ja też wpadłem.
A ty ją zniszczyłeś.
Nie zniszczyłem.
Kurde, drugi raz padłem do tej samej.
A da się przeskoczyć ją w ogóle?
Tak, ja przeskoczyłem.
Raz. Chyba na game modzie.
Nie wiem, ja wtedy jechaliśmy. A to nie cofa jak się stanie.
No come on!
No fu.
Cofnęło mnie jeszcze trzeci raz do tego samego miejsca.
Mnie też.
Jaki fail.
No znowu!
<laughs> Kurde, no dawaj!
Kurde, mam tylko 10 FPS-ów.
Nie, nie kłam, ja mam 40. O, o, o.
FPS mi zabrałeś.
<laughs> No na serio, przed chwilą miałem 30.
Dobra, to ja zrobię krótkie cięcie i zaraz wracam. Albo nie. No nie wiem. Ej, weź zrób krótkie cięcie i zaraz wrócimy, okej?
Okej.
Okay? Dobra, jeszcze jesteśmy z powrotem.
Wracamy już po przerwie, no właśnie, i sidwoz nadal tam przechodzi.
No bo on tam przeszedł, kiedy was nie było, wiadomo. A ja cały czas stałem w tym samym miejscu.
Nie przeszedłem, przecież było na nagraniu, już nie kłam.
No bo ty nie włączyłeś nagrania.
Co?
Tak, tak.
Idziesz, idziesz.
No.
Patrz, otwarte masz drzwi.
Te tu.
No.
Idę sobie.
Mam jakiegoś symbolu. O, to jest jakaś płytka. Ej, otworzyłem ci chyba drzwi. A nie, to mi...
Mhm.
<laughs> Ale jestem chamski. I co tam, i co tam, słodziaku?
<laughs> No weź.
Ej, a co teraz?
Brawo.
A, symbola zebrałem.
<laughs> Ty chamie.
Mogę?
Zaraz.
Ale dajesz.
Dobra. Ej, no chodź tu.
No to zaraz.
Fail, fail, fail.
Nagrywasz?
Jaki ty jesteś głupi!
Czemu?
Tutaj są skutki posiadania rodzeństwa.
No coś, naprawdę? Takiego tępego to jeszcze chyba nigdy nie miałem.
A chcesz dalej?
No i to będzie super na nagranie.
Dawaj jeszcze raz, to co?
O, otworzyłem już. Co jeszcze raz?
Ej, ale jeszcze...
Jezu, ty się taką rzeczą przejmujesz.
Dobra, dawaj.
Wbijaj, ja już jestem tutaj. Jestem gracz 1, jak co, to ty możesz wbić na 2. Okej?
No, gdzie jest? A, dobra. Mam wędkę jakąś.
O ty. Już wiem, o co kaman.
Ale dlaczego jakąś wędkę dostałem?
Już, no, żebyś tam ją pressure plate'a tą wędką złapał. Żebyś otworzył.
Lol, no jest.
No dawaj. I drugi, gracz drugi.
No już, grasz. Jak ty wejść?
I teraz, no przez kraty wpadnij.
Ej, co?
I idź takim korytarzykiem.
Idę, idę. Jaki... No to mi otwierasz drzwi. Gentlemanie. What the hell? What the hell? Jakiś lód jest w Niemiec, czego innego co go stanie.
Idziemy dalej.
What the...
<clears throat> Patrz, rzucimy sobie slimebola, ale leci.
Z prądem rzeki tam gdzie Rio. Tam gdzie Liverpool, idę way, idę way, nie minie rok, a przeminie cud, idę way.
<laughs>
Z prądem rzeki.
Wiesz co, ja bym tutaj bym spróbował wskoczyć na to żółte.
Weź!
Patrz.
Nie skocz.
Skoczę, skoczę. Patrz. O, i co, i co?
Skoczyłeś? No co z tego, że skoczyłeś teraz?
Że teraz mogę zejść. O! Ale fajne!
Dał ci to sekundy. Co?
Ściany się tam otworzyły i krowy spadły. I teraz można je zamknąć. Czekaj, nie otwieraj im!
Idź.
No brawo!
No co?
Byś mnie zrzucił.
Ale ja chciałem krowę zrzucić.
<laughs> To noob.
Fuck, 3 FPS-y, co to ma być?
Dobra, dobra.
Dawaj, chwilowe cięcie!
Okej. Jesteśmy już po krótkiej przerwie i ja się boję ten...
Nie, jeszcze nie ma. Dobra, już mamy.
No właśnie.
Dobra, już jesteśmy. Ja idę na gracza 2.
Ja się boję.
Ała, to mnie boli.
Ła! Ła! Kurde, no nie!
Ej, czemu mam cały czas... Czy ty weź to nie przygwożdżaj i nic się nie dzieje.
Kurde, no przecież się udało.
Ej, coś się tam kliknąłem.
O, good. Co, gdzie ty kliknąłeś? O ty.
Jakąś dźwignię kliknąłem, mam się wrócić?
Co? Czekaj. O, fuck. O, otworzyłeś drzwi, fajnie.
A, to ja też się mam wrócić. A graczu pierwszym nic nie było?
Tu też trzeba biec. Ej, tutaj jesteś dobry w bieganiu, chodź.
No, ja jestem dobry.
To dajesz, biegniesz. Spadłeś?
What the hell? Co to było? Ej, kliknij płytkę naciskową. Fuck, chciałem peknąć.
No właśnie, to ja będę tutaj stał, a ty sobie przejdź. I się tepnę.
LOL!
Co ty robisz?
Tepaj.
Na drabinkę masz tam iść.
Tepaj, Maciek. Maciek, tepaj!
Tepnąłem przecież.
Chyba jednak nie.
Dlaczego jest dwa razy teleportacja napisana? Kurde. No, dobrze.
O, strzały, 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 strzały.
<laughs> Czekaj, stój, stój, stój. Okej, good. No.
Nie ma tak jak 2,5 serca po strzałach.
<laughs>
Ej, tam jest jakieś coś drugiego.
Tu nic nie ma?
Piasek.
Ja nie wiem.
Piaska rozwaliłem.
Piasek?
No tam jest piasek.
Gdzie jest piasek?
<laughs> Naciśnij dwa razy.
O, <laughs> spoko.
Tak.
Taki parkour jak tam, prawie bez sprintu.
O ty!
Co tu jest?
Świnaczki!
Ej.
Co?
Patrz.
Ej, coś otworzyłeś.
No to fajnie, to idź tam.
Ej, no what this is? This is Sparta! Fuck.
Mogę się tepnąć?
Nie, nie tepaj, nie tepaj, ja muszę to przejść. Nie ma cheatów.
No to dawaj.
Przeszłem. Zniszcz glinę. Co? Nie, nie możesz iść. Niszcz glinę.
No nic.
Bądźmy cheaterami, niszczmy glinę.
<laughs>
Niszczmy glinę. Dobra, zaraz będzie... Po co my tak dużo niszczymy? Weź zniszcz jeden pasek i możesz przejechać.
Właśnie niszczę jeden pasek. No! Po co to zrobiłeś?
Nie wiem, tak sobie.
Patrz, jaki cheat.
Teraz.
Ej, jakie nudusy, patrz, jak się kampią.
<laughs> Jakie no dół. Dobre, dobre.
Nudusy. A ja jestem graczem drugim, ty tam grasz pierwszym, masz tę drabinkę.
O troll.
O nie, labirynt, labirynt.
Co my tu mamy? Ty, ja mam ci pomóc przejść labirynt. Idź za moim nikiem.
Jak mam? Gdzie ty jesteś? No idę, idę.
Idź za moim nikiem.
O ty gimbusie. No i co teraz?
No, gdzie ty? No tu źle. Patrz. Idź tam, gdzie ja idę, dobra?
Idę.
Tutaj, tutaj, tutaj. I tutaj, prosto. Tutaj.
Tu.
No idź.
O ty.
Co tu miałeś?
Ej, ale może byś tak sobie stąd poszedł. Idź stąd, idź stąd, idź stamtąd.
No, o lol. Fail.
Ja strzeliłem w tą płytkę, no i co? O lol. Po co ja w to strzelałem? Masz ten łuk.
Co ty zrobiłeś?
Przeszłem.
Ja już przechodzę, no. O już. Ale lama.
Nie da się, ale dom mi ustawiono.
No właśnie. Good.
O nie. Ej, ej, czekaj tutaj, ja będę snajperem. Zabiję tą lawę.
Tak, zabierz to ja.
Patrz, była już nieszkodliwa.
Dobra.
A kurde! Weź, no nie wpadłem, ja się podpaliłem.
Kurde, co ty mnie strzelasz?
Nie.
Co mnie uderzyło? No chyba ty jednak.
Nie wiem. Zobaczysz sobie na nagraniu.
Tak, tak. Kurde! Spadłem, spadłem! O, przeżyłem, przeżyłem.
Tepaj, Maciek, tepaj.
Ale jajca przeżyłem.
Dlaczego nad tym jest lawa?
Żeby bolało.
Oj, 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 Maciek, tepaj, tepaj.
Czekaj, muszę się przestać się palić.
Kurde, 29 FPS-ów tylko.
O już. No to ja mam tak cały czas.
No. Nie, mam tylko pół życia, to jest peaceful, nie?
Przeżyjesz, przeżyjesz, przeżyjesz.
Tylko pół życia.
To ma za słabo.
A to jest peaceful, nie?
No.
Dobra, 6 FPS-ów.
<laughs> Ja 34.
Spoko. Dobra, to ja na chwilę. To ja na to możesz sobie przychodzić. Ja na chwilę zostałem zastopowany.
Okay. Kurde, kurde!
Co się dzieje?
Wytyfy?
Co?
Ale lag. Dobra, ale przeżyłem.
Czekaj tam sekundę.
To jest ważne, przeżyłem. Patrzcie, płonę. Ale fajnie to wygląda.
Czekaj tam.
O, już.
Czekaj, aż mi chociaż do 100 FPS-ów wzrośnie.
Tak. Koniec.
Dobra, to tam przejdę na tych. O, akurat dobra, że jestem.
Maciek, tepaj!
Nie, nie tepaj, Maciek!
I akurat na koniec muszę mieć 5 FPS-ów. Ale co tam?
No to na koniec.
Koniec. Jeśli mapa się spodobała, to nie subuj mojego kanału na YouTube Mianek2121. No to mam nadzieję, że film wam się podobał. Dzięki za oglądanie i w ogóle wszystko i narka.